A czemu nam smutek, gdy ta panna wiesiele przy naszym skonaniu wieczne coś tam, coś tam, coś tam. O matko. A znacie ten dowcip? Tuż po wybuchu reaktora stoi babcia z mlekiem na ulicy, ale nikt go nie kupuje. Nie bójcie się, przekonuje babcia. Ja tej krowy w pole nie wyprowadzam. Sama jej trawę przynoszę. <clears throat> Państwo też do Czarnobyla? No ja też. Ale gorąc, co? Sukienek mi nawieszali. Rzesz. Zapraszam Państwa na spektakl. Czarnobyl. Last Minute. Czarnobyl to też twoja historia.